Myślę, że większość z nas nie wyobraża sobie dobrego początku dnia bez dobrej kawy. Dlatego chciałem podzielić się z Wami swoim takim doświadczeniem, jak lubię parzyć kawę, jakie są sposoby na parzenie kawy. Nie jestem ekspertem, ale bardzo lubię dobrą kawę. Ekspertem jest Wojtek, może się odezwie tutaj, mąż Dorotki. Natomiast moje doświadczenie z piciem kawy, takie powiedzmy piciem dobrej kawy, rozpoczęło się, gdy miałem 18 lat i pracowałem 2 miesiące we Włoszech. Tam nauczyłem się pić bardzo dobre espresso. Pokochałem dobre espresso, pokochałem również cappuccino z rogalikiem. Ale to inna sprawa. Generalnie bardzo lubię mocną kawę. I takiej kawy szukam. Rzadko piję kawę z mlekiem. Więc skoncentruję się na tym, jak uzyskać aromatyczną kawę w warunkach domowych. Jak jeszcze piję kawę? W jednym z odcinków Ojca Chrzestnego był taki moment, gdzie jeden z mafiozów słodzi mocno swoje espresso i mówi do młodego: tak się pije espresso. I to tak zapadło mi w sercu, że ja rzeczywiście słodzę swoje espresso. Niektórzy, Wojtek, nie lubią słodzić swojej kawy, uważają, że to nie jest wskazane, ale ja espresso słodzę. I takie espresso lubię. Mocne, aromatyczne, posłodzone. Długo szukałem jakby dobrego sposobu na parzenie takiej aromatycznej, mocnej kawy. Nie ukrywam, że musiałem pójść na pewne kompromisy. I nie ukrywam, że żeby kawa była dobra, to ziarno musi być dobre. To jakby to jest podstawowe, więc temat ziarna to jest temat zupełnie na inne spotkanie. Ale przez ostatnie 15 lat korzystałem z ekspresów różnych automatycznych, ekspresów kolbowych, kawiarek typu włoskiego. Od ponad roku używam ekspresu przelewowego z młynkiem. No i tu chciałem się podzielić właśnie swoimi doświadczeniami, bo może niektórzy z Was nie mieli takich doświadczeń. Moje przemyślenia. Ekspres automatyczny. Jakie są plusy? Duży wybór kaw, czasami naprawdę smaczna kawa, możliwość robienia kaw z mlekiem. Generalnie jeden klik i się dzieje. Bardzo to jest wygodne. Czasami ten wybór kawy większa, mniejsza, no łatwo wybrać ustawienie. Jest duży wybór na rynku też takich ekspresów. Jakie są minusy? No, minusem generalnie takim jest cena. Uważam, że dobry ekspres to no niestety jest dosyć drogi. Druga rzecz, dosyć regularnie zdarzają się takie awarie i to jest bardzo frustrujące, mimo że serwisujemy to regularnie i używamy jakby markowych części. Jaki jest jeszcze minus?
No, ta kawa mimo wszystko nie jest tak aromatyczna, jak chciałbym. Co prawda ostatnio, jak byłem w Jerozolimie u kapucynów, udawało się z ekspresu jakby wygenerować naprawdę przyzwoite cappuccino, ale był to ekspres Jura, który, jak sprawdzałem, kosztuje powyżej 6000 zł. Więc wracamy do tego, że cóż, chcesz mieć dobrą kawę z ekspresu, czasami trzeba po prostu zainwestować. No i proces czyszczenia. Często jednak te ekspresy, ich proces czyszczenia nie jest taki łatwy i oczywisty. Coś się zatnie, tu trzeba coś opróżnić skropliny, opróżnić odpady, przeczyścić młynek, jakieś inne rzeczy. No często ten proces czyszczenia jest skomplikowany, wymagają jakiegoś odkamieniania. No, z jednej strony proste, łatwe w obsłudze, ale ten czas serwisu też schodzi. Kolejny ekspres, który używałem, ekspres kolbowy. No i powiem tak, najlepsza kawa typu espresso zawsze wychodziła mi z ekspresu kolbowego. I taką w porządnej kawiarni znajdziecie. Ja nie używałem takich profesjonalnych, ale dlaczego? Tam jest wyższe ciśnienie, tam możesz rzeczywiście lepiej dobrać ilość kawy, ułożenie, samemu zmielić ziarno, no wszystko możesz wyregulować i ta jakość kawy jest naprawdę wtedy bardzo przyzwoita. I to jest plus, że kawa jest z tego bardzo dobra. Kolejny plus, myślę, że to są dosyć mało awaryjne urządzenia, czyszczenie nie jest tak skomplikowane, aczkolwiek zajmuje trochę czasu. Tu właśnie przechodzimy do minusów. No, każda kawa indywidualnie zajmuje trochę czasu. Trzeba przygotować, nabić kolbę, zrobić kawę, potem kolejną. To jest proces czasochłonny, zawsze trzeba to wyczyścić. I to jest chyba największy problem. Czas, że jeżeli wpadnie do Ciebie 10 gości na spotkanie, czy to towarzyskie, biznesowe, czy spotkanie wspólnoty, no to mamy przyjaciół, którzy potrafią nas obsłużyć z takiego ekspresu kolbowego, ale efekt jest taki, że ta osoba przez jakiś czas nie ma jej z nami, bo obsługuje, robi nam tą pyszną kawę. Pozdrowienia dla Wojtka. Minusem jest też to, że no, nie da się tak łatwo zrobić różnych wielkości kaw. Czasami te wielkości kolb są ograniczone. Nie da się tak łatwo zrobić na przykład cappuccino. Te spieniacze nie zawsze tak dobrze działają. No i czyszczenie spieniacza jest dosyć, dosyć takie skomplikowane, więc dużo pracy jest przy takim ekspresie kolbowym, aczkolwiek, jak mówię, w moim odczuciu zawsze najlepsza kawa była z takiego ekspresu.
Kolejny ekspres, czy tam urządzenie, które testowałem, o którym chcę powiedzieć, jest kawiarka typu włoskiego. To jest to takie urządzenie, które poznałem pracując we Włoszech, które stawiasz po prostu na kuchence, w wielu domach włoskich to jest, gdzie na dole jest woda, po środku jest kawa, taki zbiorniczek z kawą i u góry jest zbiornik na taki, gdzie wylewa się przeparzona kawa, on zbiera kawę. I kawa z takiej kawiarki jest naprawdę bardzo dobra. Może nie jest tak mocna, tak intensywna jak z ekspresu kolbowego, ale jest bliska. Naprawdę bardzo lubię tą kawę. Dlaczego nie używam teraz takiej kawiarki? Otóż używam, gdy jadę czasami na jakąś delegację do hotelu, gdzie spodziewam się, że raczej będzie słaba kawa i mam taką kawiarkę elektryczną i wtedy samemu sobie zaparzam kawę, ale znowu proces parzenia jest troszeczkę czasochłonny. Gdy mamy więcej gości, więcej osób do obsłużenia, zajmuje to więcej czasu. No i nie ukrywam, że akurat rzeczywiście moim parametrem, który najczęściej biorę pod uwagę, to jest mój czas. <laughs> Tak więc chcę, żeby to, co robię, kawa była dobra, ludzie byli zadowoleni, ja żebym był zadowolony, ale muszę się zmieścić w pewnym rytmie czasowym. No i właśnie z tego powodu kawiarka wylądowała w piwnicy. Natomiast bardzo lubię to urządzenie, jest generalnie bezawaryjne, bardzo proste w obsłudze, ale za każdym razem każda nowa porcja kawy trzeba wyczyścić. Czasami to nie jest takie proste, bo ona jest gorąca, dopiero co zaparzona, więc czasem trzeba to schłodzić pod wodą, nalać wody, kawa, nastawić, czekać aż się to zagotuje. No jest to proces prosty, ale czasochłonny i czasami taki żmudny. No i w końcu ekspres przelewowy. Nie ukrywam, że używamy w domu ponad rok już taki ekspres przelewowy z młynkiem. Cóż, kawa jest nie najgorsza, ale nie jest taka mocna, nie jest taka aromatyczna jak z ekspresu kolbowego, jak z kawiarki albo jak z porządnego ekspresu automatycznego. Ale jest akceptowalna. Natomiast jest to urządzenie bardzo łatwe do czyszczenia. Wrzucasz filtr, po prostu to się samo mieli, to jest naprawdę, wlewasz wodę, filtr, dobierasz ilość kawy. Jest duża łatwość zaparzenia kawy, na przykład nawet dla 10 osób. Dla nas to jest ważne. Na co dzień pijemy to z żoną rano, powiedzmy dla dwóch osób, ale jak wiemy, spodziewamy się gości, dolewam po prostu więcej wody, filtr już czeka, klikam, że ma być 10 kaw i jest zrobione. Zaparzenie kawy z takiego ekspresu przelewowego to jest naprawdę prosta sprawa. No i idę na ten kompromis, że nie zawsze jest takiej jakości, jakbym chciał, ale jest szybko, goście często są zadowoleni, chwalą kawę, którą serwujemy, ponieważ staramy się zawsze kupować porządną kawę.
Wybór urządzeń do parzenia kawy jest naprawdę obfity. Kawa sama w sobie jest najważniejsza ziarno, tak? Musi być dobre ziarno, a to jest inny temat. Temat parzenia kawy. Myślę, że dla wielu z nas jest dosyć istotny, bo to nasz ulubiony napój. To obowiązkowy początek dnia, to dobra kawa. Ja podzieliłem się swoimi przemyśleniami. No, na pewno też wielu z Was lubi po prostu kawę zaparzoną. Ja też taką kawę lubię od czasu do czasu. Moja ukochana pani Mireczka, która ma 72 lata, pracuje dla mnie już ponad 18 lat. Zawsze jak przyjdę do pracy, to Panie Krzysiu, kawę robimy? Robimy, Pani Mireczko. I zaparza mi takie fusy. Ja tego w ogóle nigdy nie piję, ale od pani Mireczki bardzo to lubię. Więc jestem ciekaw, jak wy pijecie swoją kawę. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę smacznego.